Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Rozwalimy sobie kolejne trzy blistry z Biedronki. Jeden z nich niestety jest już otwarty, z tego względu, że zacząłem robić unboxing i coś go nagle, nagle, nagle przerwało. Trafiliśmy tam e, Gundogana e, na limicie, trafiliśmy też Mario Götze, to była pierwsza saszetka, którą otworzyliśmy. E, zobaczmy, co się kryje w pozostałych trzech saszetkach z tego blisterka. Jak widzicie, tutaj telefony cały czas dzwonią, dzwonią, dzwonią. Odbieram, jeżeli ktoś chce bardzo, to na pewno się do mnie dodzwoni. Dodzwonili się między innymi Michu, Michał Kotlicki, Marcin Wiśniewski, Witkowski, przepraszam. E, także jak ktoś chce, to mnie zastanie. Niestety nie odbieram cały czas, z tego względu, że w zasadzie musiałbym cały czas siedzieć przy telefonie. E, zaraz może kogoś przyłapiemy. Pokażę Wam, porozmawiamy z nim na antenie, to będzie taki mały trzask, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ashley Cole, Riera, Ribery. Wow, ale koda, już sprzątnęliście z Buffona. Fajnie, fajnie. Bąk i Navas na koniec. No blister taki sobie, ostatnio jakoś mi się tak nie powodzi w tym unbo- unboxingowaniu mm, saszetek z Biedronki. Arteta, Elm i Klaas-Jan Huntelaar. Czyli co? Czyli bez, bez szału Van der Wiel i Reina na koniec. Zobaczcie, telefon cały czas dzwoni. Pokażę Wam, może żeby nie pokazywać numerów, pokażę Wam tutaj. Otrzymałem od wczoraj od Was siedemset osiemdziesiąt trzy wiadomości, es em esy. Łapiemy, łapiemy. Nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak na to odpowiedzieć. Mam nadzieję, że się uda. Zobaczcie. W tej chwili nikt, a nikt nie dzwoni. Dzwoni, znowu dzwoni. I tak cały czas mam od wczoraj. Zaraz odbiorę, spokojnie, spokojnie. Każdy będzie miał szansę porozmawiać z szalonym. Nie jest tak źle. Dobra. Oj nie, przerwało się. Kolejna, kolejny blisterek i tym razem trafiamy. Wow, Marco Reusa. Super, super, super. Mamy dwóch orłów z wow, z B V B. Mamy cztery saszetki, dwa razy Messi, raz Robben i raz Mats Hummels. Te potwieram sobie w ten sposób, ponieważ asystent coś tam kombinuje, nie wiem, co on robi. Wielu z Was dzwoniąc pyta, kim jest ten asystent. <laughs> Nie powiem, ale niebawem mam nadzieję, że on sam się ujawni. I mamy tutaj Walcotta. Wow, już coś takiego przerabialiśmy chyba dzisiaj. Matuidi na fansie, Kagawa i Clemens, tak? Teraz mamy gościa z paluchem. Otworzymy.
Wysuniemy i sprawdzimy. Zaraz odbiorę, spokojnie, film nagrywam. Dajcie mi chociaż jeden film nagrać w spokoju. Ludzie, ludzie, ludzie. Cardozo, Victor Valdés, Isco na Impakcie. Zobaczcie, żadnej fajnej, fajnej karty na razie nie trafiłem. E, przyznam, że po podjarce w pierwszym unboxingu e, e, blistrów z biedy, gdzie trafiłem legendę, no później już tak dobrze się nie działo niestety. E, zobaczmy kolejną saszetkę, tym razem Hummels. Może Hummels nam coś da w końcu, bo, bo na razie szału nie ma. Jest coś odwrotnego. Rzucimy to na koniec. Cannavaro, Christensen. Wow, i mamy szalkę. Je, je, je. W końcu mamy szalkę. Szalkę mamy, mamy szalkę, szalkę mamy. Co to znaczy? To znaczy, że e, sam trafiłem komplet i nie będę musiał tego szalkę szukać, z tego względu, że gdzieś mi je coś zwinęło. Zobaczcie, co się stało. Nikt do mnie nie dzwoni. Wow. Jak nie dzwoni? Dzwoni. <laughs> Nie dzwoni. Dzwoni. Dzwoni, dzwoni. Halo, halo, tak, słucham.
Waleja, a ja tam e, Herklogera Madryt.
No, no, no. Nagrywam filmik, od razu ci powiem, będziesz w filmiku.
Słucham?
Halo, halo, nagrywam filmik, od razu ci powiem, że będziesz w filmiku, możesz mówić.
A y, jak się pisze na P W?
Aha, no dobra, czyli napiszesz do mnie na P W, widzisz? Dobra, pozdrawiam cię serdecznie, do usłyszenia. <laughs> Chyba ktoś się speszył. Odłożyłem, a tu następny telefonik. Proto, Robben, Robben, Khedira i Srna na koniec. Dobra, trzeci, ostatni blister. Trochę nam się to przeciąga ze względu na te telefony. O, tutaj mamy taśmę klejącą. Otwieramy. Wow, prawie bym go dziabnął. Zobaczymy, co to jest. I mamy Wojtka Szczęsnego. Je, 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 je. Super. Lam z przodu. Znowu Hummels. To i pewno Lam z tyłu, co? A nie, zobaczcie, dwóch Hummelsów teraz mamy. Ale trafił mi się Iniesta, Iniesta ostatnio mi szczęście przynosił. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Zobaczcie, nikt do mnie nie dzwoni. Co się stało? Jak nie dzwoni? Dzwoni. Tylko że się jakoś dziwnie wyciszył. Zaraz odbiorę, zaraz. pięćset czternaście, numer telefonu, końcówka. Jakby co, to miałeś szansę brać u mnie Yy, yy, umie, umie udział w filmiku. Neuer, Muslera, Drogba, Didier Drogba na Star Playerze, Negredo, Pastore, zero sześćdziesiąt dwa teraz końcówka do mnie dzwoni. Wow, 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 ciekawy czyj to numer. Zobaczmy, Lama. Trochę mnie rozprasza niestety ten telefon, ale jak go wyłączę całkowicie, to powiecie, że szalony wyłączył telefon. Także dzisiaj rozmawiałem z wami przez ponad dwie godziny, także tak jak mówię, kto chciał, ten rozmawiał. Rozumiem, że teraz mieliście przerwę obiadową i znowu wbijacie. E, zaraz, zaraz coś stiglo. E, ktoś chce się ze mną wymienić, odkładam go na wymianę, bo z tego co wiem, rozmawiałem, że komuś go prześlę. I na koniec Mandanda. Hummels, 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 kolejny Hummels. Wow, kto teraz dzwoni? Kto tu do mnie dzwoni? dziewięć trzy sześć końcówka. Końcówka numeru dziewięć trzy sześć. Błaszczykowski. Pedro Rodriguez. Wow. I Abbiati tym razem. Naprawdę, naprawdę szału, szału nie ma. Ferdinand, Lopez, Inler. No i ostatnia saszetka. Czy Iniesta, Iniesta ocali nam ten unboxing? Czy Iniesta spowoduje to, że będziemy zadowoleni? Nie wiem, nie powiem. Ale zaraz się dowiemy. sześć trzy dwa końcówka. Oj, chyba nie będziemy zadowoleni. Nie, nie, nie. Nic wartościowego nie trafiliśmy w tym unboxingu. Trzeba zmienić dostawcę, trzeba iść do innej Biedronki, bo w tej chyba już wszystko wyciągnęliśmy co dobre. Otamendi i na koniec Karim, Karim Benzema. No to co, odbierzemy sobie jeszcze jedno to. Jeszcze jeden telefon.
Halo?
Tak, słucham.
Kolekcjoner?
Tak, to ja, szalony kolekcjoner. Właśnie nagrywam film, także będziesz w filmie. Kto się do mnie dodzwonił? Ha. Ha.
Yy, mamy do ciebie jedno pytanie. Jak wygląda Henrik Mkhitaryan Champions League z zeszłego sezonu, Rising Star?
Oj, oj, oj. Wiesz co? Ponieważ nagrywam ci filmik, zaraz ci to pokażę. Będziesz mógł sobie zobaczyć w tym filmie, dobrze?
Dobrze.
Film będzie nagrany dzisiaj. A wy nagrywacie filmy w ogóle, chłopaki? Halo?
Nagrywamy. Nie.
Nie nagrywacie. Zacznijcie nagrywać, bo warto. Fajnie. A tak poza tym, co słychać? Dużo kart wam jeszcze do końca kolekcji brakuje?
Nie wiemy. Ale trochę już mamy.
O, to super. Zbierajcie, bo warto. Teraz tanie blisterki są w Biedronce, można fajne karty kupić, chociaż na tym filmie niestety tego nie widać. E... No trudno. Dobra, pokażę wam tą kartę, za chwilę ją wyszukam, pokażę ją wam właśnie w tym filmie, który dzisiaj wieczorem będzie opublikowany na YouTubie. Was serdecznie pozdrawiam. Jeżeli chcecie, to wy możecie pozdrowić wszystkich YouTuberów, bo oni was będą słyszeli.
Dziękujemy. Do widzenia.
No, dobra, do widzenia, cześć.
No trochę się chłopacy zakręcili, nieważne. Zobaczę, bo gdzieś tutaj mam chyba album pod ręką, więc pokażę wam tą kartę. Pokażę, nie pokażę. Pokażę, nie pokażę. Pokażę, nie pokażę. Co to jest za album? Nie, to jest update. Robię to bardzo szybko, chłopaki, specjalnie dla was. Nie wiem, czy znajdę. Tak, znalazłem. Tak on wygląda w zeszłorocznej edycji Champions League dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Specjalnie dla was. Was wszystkich, wam wszystkim dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam, za chwilę zrobimy sobie unboxing, troszeczkę Match Attaxów otworzymy z Bundesligi z tego roku. Kto się dodzwonił, to się dodzwonił. Kto chce się dodzwonić, to się dodzwoni. Pozdrawiam was serdecznie. Szalony kolekcjoner. Cześć.